A ja chciałabym coś z mojej branży przedstawić, mianowicie takie urządzenie podłączane do prądu, Dermasonic się nazywa. Fajną głowicę pokrytą tytanem. Tu się ustawia pięć programów, nawet mówi do nas, podświetlają się dane funkcje. Szósta funkcja w ogóle jest ukryta, którą trzeba znaleźć w internecie, żeby ją odblokować. Służy to urządzenie do tego, że wprowadza, pomaga wprowadzać składniki odżywcze z wszystkich preparatów do pielęgnacji. No, produkty Amway właśnie są przystosowane pod względem cząsteczkowym do tego, żeby no, te cząsteczki dały się po prostu wniknąć w głąb skóry. Trzymając urządzenie w ręce i dotykając się, wytwarzają się, nie wiem czy słyszycie, ono zaczyna wibrować, więc masuje twarz, są trzy stopnie tych wibracji. Przez, przez właśnie przez tą blaszkę tutaj wydobywają się, jak to się nazywa, galwaniczny jon dermalny, czyli to jest taka forma mikroprądu, który nawet czuć, bo jak na przykład mam jakiegoś pryszcza, że tak powiem, wyciśniętego, świeżo otwartą skórę, to normalnie czuć, jak ten prądzik kopie w tym miejscu, tak lekko szczypie jakby. No, co dowodzi na to, że to działa po prostu, tak? Że ten prąd jednak w tą skórę wnika. No i też kolejny dowód na to, że to działa, po prostu no jeżeli stworzymy obieg zamknięty, to dopiero się włącza. Jeżeli nie stworzymy obiegu zamkniętego, dotkniemy czegoś, czego nie dotykam drugą ręką, no to się po prostu nie uruchomi. Także yy, tak to działa. Do tego jest druga głowica, do tego jest dru- druga głowica, taka szpatułka. Zmienia się ją, o tak. I w tym momencie mamy peeling kawitacyjny, dokładnie taki sam, jaki jest używany w salonach. Jeżeli skóra jest wilgotna i to ma kontakt ze skórą, to po prostu te, te, ten mikroprąd o częstotliwości trzydziestu tysięcy herców powoduje takie mikrospięcie jakby w skórze, że z porów po prostu to, co zalega w porach, wszelkie zanieczyszczenia wyskakują, dosłownie wyskakują. No, uwielbiam to urządzenie, tak, bo mimo demakijażu, ja mam tłustą cerę i mimo demakijażu starannego i tak, i tak po prostu ta szpatułka wyciąga jeszcze takie niespodzianki ze skóry, że no do, do kosmetyczki, no kto chodzi co drugi dzień do kosmetyczki? No nikt. Raz w miesiącu, raz na kilka miesięcy, tak, zabiegi są drogie, a tutaj wydane raz pieniądze po prostu no, można używać, oczyszczać sobie twarz codziennie, co drugi dzień, jak to tam potrzebuje.
Skóra zrobiła mi się bardzo czysta, pory się fajnie pozaciskały, no dzięki tym też kosmetykom właśnie i to, że one mocniej działają przez, przez tą, ta głowica, to tak zwana w salonach, to jest zabieg jonoforezy. Także są to zabiegi profesjonalne, które można sobie samemu wykonać w domu przy raz wydanych pieniądzach, co się bardzo opłaca. Skóra mi się bardzo poprawiła, jest nawilżona, w ogóle efekt tego, tej głowicy masującej ma tak fajne działanie, że jeżeli w okolicach oczu sobie jednym z programów przytrzymam chwilę, to dosłownie jest od razu widoczny efekt jakby rozprasowania tych, tych, tych zmarszczek, tak jakby ta skóra, nie wiem co tam się właściwie dzieje w niej za proces, że ona jakby tak się spulchnia. I te zmarszczki tutaj przy oczach takim, takie małe, które mam, to one po prostu się natychmiastowo e, prostują, więc przed imprezą też bardzo jest to fajny zabieg, żeby sobie na szybko zrobić. No, no i w sumie to tyle.